Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
W tym nastroju pięknych kolęd i pastorałek w naszej polskiej tradycji przychodzimy do Pana Jezusa, by na nowo otworzyć przed Nim swe serca, uwierzyć w Niego. Stajemy przy szopce bożonarodzeniowej, aby nisko się pokłonić nowonarodzonemu, temu, który przychodzi do nas, który ożywia nasze serca i światłem ukazuje nadzieję, nadzieję nowego życia. Narodziny to nowe życie, to coś pięknego. Dzisiejsza Ewangelia wprowadza nas w nastrój wesela. Wyśpiewujemy radośnie kolędy, bo cieszymy się z narodzenia Pana Jezusa. A Ewangelia opowiada o młodym małżeństwie, które zaprasza Jezusa, Maryję, apostołów właśnie na ucztę weselną, aby móc się spotkać, by móc porozmawiać, zobaczyć się, ale też przekazać to, co najpiękniejsze, czyli swoje uczucia, swoją delikatność, otwartość i jednocześnie bliskość drugiego człowieka, by tym samym przybliżyć się do tego, który przychodzi, by przemieniać nas, nas przemieniać w codzienności naszego życia. Czy to łatwa droga uwierzyć w Pana Jezusa? Właśnie dlatego przychodzimy na niedzielną Eucharystię, aby otwierając nasze serca poznać tę tajemnicę miłości Boga. I to pierwsze wydarzenie w Kanie Galilejskiej, ten pierwszy cud Pana Jezusa i rozpoczęcie publicznej działalności jakby pokazuje nam również drogę. Że przecież i my nieraz zaproszeni na wesele jesteśmy, a nie brakuje niczego, a w tym przypadku wydarzenia wesela w Kanie Galilejskiej zabrakło czegoś bardzo ważnego, istotnego do wesela. Zabrakło wina. Stajemy przy figurze Matki Bożej Fatimskiej, aby jeszcze raz spojrzeć na Maryję. Maryję, która przynosi nam Zbawiciela i Odkupiciela człowieka, ale też tą, która troszczy się o każdego człowieka, bowiem ona jest matką, czułą matką, która rozumie ludzkie serca i będąc w Kanie Galilejskiej na weselu, pierwsza zauważyła, że czegoś potrzebują, jakiś brak, jakiś kłopot, jakieś niepowodzenie.
To jest wyraz zatroskania matki, która troszczy się o swoją rodzinę, o bliskich. I tu matka przychodzi właśnie z pomocą młodym, zatroskanym ludziom, którzy potrzebują miłości. Właśnie by ktoś otoczył ich taką matczyną miłością, by poznali ten smak, a jednocześnie z nadzieją mogli iść dalej. I ona się zwraca do swojego syna. Wina nie mają. Pan Jezus, czyniąc cud w Kanie Galilejskiej, przemieniając wodę w wino, jakby daje też tą perspektywę dalszego życia, że w trudnościach, kłopotach jest zawsze z nami Maryja, która troszcząc się, prosi swojego Syna Jezusa Chrystusa właśnie o taką interwencję. Zatem zapraszajmy Maryję w naszą codzienność, w nasze życie, by za nami się wstawiała i prosiła Syna, by nas przemieniał, byśmy stawali się po prostu lepszymi ludźmi, otwartymi na działanie i światło Ducha Świętego, poznając i ufając Jezusowi, który jest drogą, prawdą i życiem. Dla naszej ojczyzny taką Kaną Galilejską jest Jasna Góra i wszystkie sanktuaria Matki Bożej. Dzisiaj przychodzimy do Kany w Kałkowie, aby u stóp Świętego Krzyża przeżyć cudowne spotkanie z Jezusem, który przychodzi do nas, przemienia naszą codzienność, jakby przychodzi do naszych serc i pokładów duszy, by na nowo rozświetlić blaskiem miłości. To właśnie jest ta przemiana. Kiedy w Kanie Galilejskiej Pan Jezus przemieniał wodę w wino, tak na Eucharystii wino staje się krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa, a biały chleb staje się ciałem Pana Jezusa. Z wiarą, z tajemnicą mądrości zanurzamy się w, tej, w tym oceanie miłości, by poznać tą właśnie bliskość Jezusa, który przychodzi do nas w Komunii Świętej. I to jest właśnie ta przemiana Kany Galilejskiej, kiedy z radością cieszymy się, bo to jest wesele. Przyjście Pana Jezusa do ludzkiego serca, spotkanie z Nim, ale jednocześnie radość, kiedy wychodzimy i możemy dzielić się tą radością, że Bóg jest pośród nas, ten Emmanuel, który nie zostawia nas samymi, ale jest z nami.
Zapraszajmy Jezusa i Matkę Najświętszą i wstawiennictwa apostołów w naszą codzienność, tak jak nowożeńcy z dzisiejszej Kany Galilejskiej. Rok jubileuszowy, rok święty, obfity będzie w Boże łaski i źródło miłosierdzia rozlewające się na ludzkie serca, na wasze serca. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi.